Negatywny wynik badania M P U właśnie otrzymali Państwo pocztą z Begutachtungsstelle informację, że wynik badania M P U jest negatywny. Co w takiej sytuacji zrobić? No, najlepiej zgłosić się do psychologa transportu. Mogą Państwo się zgłosić do naszego gabinetu po, i przesłać nam ten opis badania, ten to Gutachten, po to, abyśmy my mogli przeanalizować, dlaczego był wynik negatywny, co zabrakło, a przede wszystkim, jakie są dalsze zalecenia psychologa. Ponieważ na ostatniej stronie tego badania, to badanie ma z re-, ten opis badania ma z reguły kilka, kilkanaście stron, nawet ponad dwadzieścia, i na ostatniej stronie jest, są napisane dalsze zalecenia psychologa co do tego, aby następnym razem właśnie zwiększyć sobie to prawdopodobieństwo na pozytywny wynik. No i my te zalecenia czytamy, my czytamy, analizujemy całe Gutachten po to, aby wiedzieć, jak Państwo mogą następnym razem to badanie zdać. Co zrobić, co należy zrobić, jakie kroki podjąć, czy dotyczące abstynencji, czy innych refleksji. Więc często ta praca psychologiczna jest nieodzownym elementem do tego, aby to badanie zdać. Także warto też pamiętać, że nie każdy psycholog może Państwu pomóc, tylko psycholog, tak zwany Verkehrspsychologe, czyli psycholog transportu, który ma fachową wiedzę właśnie w tym temacie badania M P U. Także rozumiem, że to może być frustrujące, bo Państwo się nie spodziewali takiego wyniku. Niemniej z dobrym przygotowaniem kolejna próba będzie z dużym prawdopodobieństwem pozytywna. Także zapraszam do kontaktu. Jeżeli mają Państwo pytania, to można zadać tutaj w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie, życzę dobrego dnia.